Uważam Sianokosy 2016 za rozpoczęte. Dziękuję.
Lubojna, Radostków i innych miejscowości z terenu gminy rozpoczynali sianokosy w maju i tak naprawdę trwały one nawet do połowy lipca, do żniw można by powiedzieć. Zbiory tutaj będziemy mieli troszeczkę uproszczone, ponieważ kiedyś siano zwoziło się luzem, nikt go nie prasował, nie obrabiał. Było to dużo trudniejsze. Dzisiaj ze względów tutaj nawet czasowych i pewnych technologicznych zastosujemy uproszczenia, czyli nowoczesne techniki zbioru w postaci pras wysokiego zgniotu lub pras rolujących. Będą również konkurencje, będzie można wygrać jakieś tam nagrody. Przede wszystkim dobrze się pobawić. Będzie to konkurencja koszenia na czas, będzie to konkurencja kopienia siana, będzie konkurencja przenoszenia balotów.
Będzie konkurencja przepychania balota okrągłego na odległość. Kosiarz mógł wyjść na łąkę, musi przygotować sobie sprzęt. Do tego używa oczywiście młotka i ta podstawka, na której układa się kosę, nazwana jest pospolicie babką. Trudno powiedzieć, z czego ta nazwa się wywodzi, niemniej jednak trudno tutaj porównywać ją do kobiety. Proszę Państwa, koszenie wydaje się dosyć prostą czynnością, niemniej jednak bardzo ważne jest po pierwsze równe prowadzenie tej kosy, po drugie równe koszenie, czyli nie pozostawianie tak zwanych zakosów, czyli tutaj trawy pod pokosem.
Było to temu rok, było w maju. Pan miał bezduży rzecz w całym kraju. Pewien pan, miły pan z Amsterdamu, powiedział kosy moją bądź droga Aniu. Skoro świt, ja i ty wyjeżdżamy. Mam swój dom tam, gdzie są tulipany. Będziesz tam, mówił pan, pierwszą damą. Dlatego dziś musisz być moja Anną. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten hit już na pamięć. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Lecz ten pan w oczach miał łzy prawdziwe. Ten sznur leciał mu kufel z piwem. Pan miał fest duży sześć w całym kraju. A on tak wciąż ty moją bądź droga Aniu. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza lepsza Anna.
Troszeczkę opóźnienie czasowe spowodowało, że nasza impreza przeciąga się, niemniej jednak pogodę żeśmy tutaj w jakiś sposób ograli, tak jak nasi piłkarze, ponieważ jak na razie burza nas omija.
Pierwsza konkurencja, czyli grabienie i kopienie siana. Pierwsze miejsce zajęła pani Iwona i Tomasz, czyli państwo Marzec, Iwona i Tomasz. Zapraszamy serdecznie po odbiór nagród.
Zapraszamy tutaj przed scenę
I po brawa oczywiście.
i wielkie brawa, z jakim zaangażowaniem tutaj kopili.
Kolejną konkurencją było koszenie trawy na czas i największe poletko skosił pan Czesław Błaszczykiewicz. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy pana Czesława.
Trzecia konkurencja był to rzut balotem siana. Jako pierwszy najdalej rzucił pan Marcin Bińczyk.
Zapraszamy i wielkie brawa.
Brawa, oczywiście.
To jest ten pan, co straszył, że w mój samochód uderzy, ale nie dorzucił, na szczęście. Chyba z kultury, że szkoda mu było mojego samochodu.
Czwarta konkurencja, czyli przenoszenie balotów.
Czwarta sprawa.
A wygrał Paweł Złoty.
Dobra. Zapraszamy pana Pawła. To jest ten pan, co na bosaka pewnie przenosi. Gratulacje dla pana.
Wszystkie dzieci zapraszamy tutaj do pani Ewy. Każde dziecko dostanie pamiątkowy odblask.
Tak, żeby dzisiaj nie zaginęły pośród tutaj tego tłumu, ja oddaję głos organizatorom.
Chciałem tutaj powitać wszystkich seniorów. Seniorów ci, kiedyś to tworzyli tutaj. Mam tutaj na myśli Jerzy Migoń, ale ogólnie wszystkich tych ludzi, którzy mieli styczność z rolnictwem w XIX, XX wieku. No, tak zwani mieszczuchy siedzą na twardych siedzeniach. Ja bym proponował tutaj te siodełka, te snopeczki ekologiczne siodełko, sobie gdzieś to zapamiętali, utrwalili, że jednak to były Lubojna, Dudki, Pastwy, gmina Mykanów. Także życzę miłego wypoczynku.